12 kolejnego dnia, my dalej nie wyjechaliśmy. Między innymi dlatego, że zgubiłem kluczyk. Ta czerwona jej nie zakręciłem. I teraz wycieka tą zakrętką.
Zimno ci?
Słuchajcie, no jest już godzina 12 kolejnego dnia, my dalej nie wyjechaliśmy. Między innymi dlatego, że zgubiłem kluczyk. Pokażę wam, my w Renówce mamy takie karty. To nie są kluczyki. I to jest druga zapasowa karta, która jest popękana i czasami łapie, czasami nie. A tą najlepszą kartę zgubiłem. Przeszukałem całą piwnicę, samochód, wszystkie ubrania, to co jeszcze pakowaliśmy. No i masakra. Ja jakby nie mam odwagi też pojechać tym, z tą jedną kartą. I to jeszcze zepsutą, może gdyby, znaczy zepsutą, tak działa i nie działa. Więc musimy szukać jej dalej. No to tyle. No to już w sumie wyjeżdżamy, w sumie drugi, prawie trzeci dzień. Słuchajcie, jak to mówią, najciemniej pod latarnią. 2 godziny czasu, a okazało się, że czarne leżało na czarnym na biurku. Po prostu tutaj, na wierzchu. Możemy jechać.
A dokąd jedziemy, Piotruś?
Ola już sprawdza z Piotrkiem, gdzie my jedziemy.
Wiesz, gdzie jest Chorwacja?
Tu.
Nie, to są Węgry. To będziemy przez Czechy jechali?
Albo przez Słowację jeszcze nie wiemy.
Albo przez Słowację, zobaczymy. Później przez Węgry jedziemy, czy przez Austrię?
Nie wiem, albo tak, ja nie wiem, zobaczymy. Ale gdzie dojedziemy?
Tu jest Piotruś, zobacz, to jest Chorwacja. I zobacz, nad jakim morzem leży. Wiesz, jak się nazywa to morze?
Nie.
Morze Adriatyckie.
Wow.
Piotruś, chcesz jechać do Chorwacji?
Tak.
Co tam będziesz robił, powiedz?
Bawił się.
O, dobrze. A Ola, co ty będziesz robiła w Chorwacji?
Będę nurkowała.
Oho, jesteś gotowa?
Tak, wzięłam piankę i zestaw do nurkowania z taką rurką, jak to się nazywa?
Snorkel? Nie.
To jest coś takiego.
Coś takiego.
Coś na S.
Dobra.
Ja też chcę.
To co, jedziemy.
Jedziemy.
Ola jeszcze się wróciła po coś. Po co się wróciłaś?
<laughs> Nie powiem.
<laughs> Bo Ola ma taki swój przysmak. Zdradzisz nam, co jest sekretem twojej młodości?
Nie, to nie jest taka młodości. Po prostu ja mam problemy z żołądkiem i to jest taki naturalny probiotyk. Bardzo mi smakuje.
Od razu cały wypijasz, czy na raty?
<laughs> No, czasem mi się zdarza, że wypijam całą butelkę na raz, ale to różnie bywa. <laughs>
Piotrek, zapraszamy naszych widzów na podróż, żeby razem z nami przeżywali nasze zabawy.
Tak.
Tak?
Mhm.
Super. To co, gdzie się widzimy?
W Warszawie teraz.
Teraz w Warszawie. <laughs> No, jedziemy do Warszawy, potem może do Lublina, potem do Stalowej Woli i tak po kolei, powoli do Warszawy. Postaramy się na bieżąco wszystko relacjonować. To co, jedziecie z nami? <laughs> Chodźcie.
Chyba tak.
Jedziesz z nami?
Mhm. Tak.
No i mamy pierwszy postój. Fajnie, że właśnie są czasami na mopach takie miejsca, gdzie można całym zestawem sobie stanąć. No i idę poszukać wody. Słuchajcie, najlepsze jest to, że tutaj jest punkt, który można nabierać właśnie wodę i zrzucać ścieki. I on jest od samego początku. I po drugiej stronie tam też jest, jak to się mówi, znaczy po drugiej stronie tej drogi ekspresowej, tam też jest taki punkt. Ale najlepsze jest to, że tak jak wybudowali, chyba to 4 czy 5 lat temu, to zawsze jest zamknięty. Tak jakby to, nie wiem, musieli wybudować, bo nie wiem, są jakieś tam wymogi, a potem to zamknęli i to w ogóle nie funkcjonuje. Idziemy zobaczyć. No jak widzicie, lata mijają, a punkt cały czas zrzutu nieczynny i to też jest nieczynne. No nie wiem, może ktoś z was wie, dlaczego tak jest i no nie wiem, po prostu dlaczego? Dlaczego jak już coś jest wybudowane, to nie może działać? Znalazłem jeszcze coś takiego, jest taka pompa. Może tu chociaż jest woda. Haha, to dam, dobra, będzie można napełnić sobie zbiorniki. Pod ten kran zaraz będę kombinował, jak tą wodę przelać. Nie wiem, czy tam wąż może włożę, zaraz będziemy próbować. No, ja wożę z sobą takie węże i mam tutaj, o Jezus, i podłączenie do, jakby do kranu, ale tutaj też mam złączkę, żeby czasami właśnie móc sobie złączyć i różne węże. Idziemy zobaczyć, czy coś wymyślimy. No, udało mi się wepchnąć wąż bezpośrednio <laughs> do środka. Zobaczymy, jak zadziała. Naciskam. Leci. <laughs> A zbiornik się uzupełnia. Wyszło. I wiecie, co źle zrobiłem? Tam na górze jest zakrętka taka czerwona, ja jej nie zakręciłem. I teraz wycieka tą zakrętką. A, zapomniałem. No dobra, będę musiał potem, jak wypompuję tą wodę, to zbiornik w dół wezmę i zakręcę dobrze. Jeszcze sprawdzę tylko ciśnienie w oponach. Ustawiłem na 3,4 bara i zobaczymy, czy jest odpowiednie. Nie będę miał jak wam pokazać, ale ja już widzę, że było 3. O, no to tylko troszeczkę zeszło. No i tankujemy gazik. Uwielbiam go za to, że cały bak kosztuje jakieś 80-90 zł. Zaraz zobaczycie.
O, 8 dyszek, mamy 38 litrów. I tutaj w Renault jest tak fajnie, że właśnie ten wlew jest ukryty tutaj, bo on fabrycznie ma jakby miejsce, żeby tutaj ten wlew no po prostu zamontować. I mamy pierwszy postój. Zatrzymaliśmy się na stacji Orlen, w Glinojecku to chyba jest. Ola będzie gotowała coś do jedzenia, a potem dalej do Warszawy. No i pamiętajcie, za każdym razem jak jedziecie, musicie mieć gaz zakręcony. I potem trzeba go odkręcić, jak się zatrzymujecie i chcecie gotować. Ja właśnie za to lubię to moją butlę, że robię tylko pyk i jest odkręcony. O, już sobie dogrzewamy. I Ola, co planujesz zrobić? Kupiłaś coś ekstra dzisiaj?
Mhm.
A co masz?
Nie wiem, nie mogę znaleźć.
Nie możesz znaleźć tego ekstra. A to nie było przypadkiem tutaj?
Za dużo rzeczy.
Bo tu jeszcze coś chowałaś.
Może? O.
I co tu wyjmujesz dla nas dobrego?
Czarny makaron.
Czarny makaron?
No.
A z czego on jest?
Z czarnej fasoli.
<laughs> To co, jemy?
Nie wiem. Spróbujemy, ale bezglutenowy to ja średnio lubię gluten. Piotrek, co robisz?
Zero.
Zimno ci?
Pali mi spali. Pali! Pali mnie.
Ola, twój makaron spaghetti się zakręcił w świderki po ugotowaniu. Jak to się stało?
No, nie smakował mi ten czarny. Mamy tutaj taką lampę
To...
ultrafiolet, a tutaj farbę, ale Piotrek, co ty zrobiłeś z tą farbą?
I to świeci. Wybrałam.
Piotrek!
<laughs>
Piotrek, to nie jest zabawne. Kto to posprząta?
Nie wiem. Nie wiem.
O nie, właśnie w przyczepach jest taki minus, że są te wykładziny, które się bardzo ciężko czyści. No dobra, Piotrek, to co, będziesz sprzątał po sobie?
Nie. Tak, ale patrz. Ej, nie.
Tylko uważaj, żeby nie do oczu, bo to jest taka piana do mycia.
No. Jeszcze samo. No dobra.
No dobrze, ale to na plamy i będziesz zaraz... Ale nie tu, tylko tam, gdzie są plamy, Piotruś!
Dobra, ja gąbką. Czyste gąbką. O.
I co, schodzi to?
Nie wiem, nie schodzi chyba. Nie chodzi.
No to... I co my teraz zrobimy?
Nie wiem.
Piotrek, może mocniej trzyj to.
Mocniej czuję.
Tre!
Ej!
<laughs> Poleciało gdzieś.
Co robisz?
Skaczę, patrz. Uwaga, teraz transfer. Uwaga, raz, dwa, trzy.
Cześć, witajcie w nowym dniu. Ja dopiero wstałem. <laughs> Ale złapałem dzisiaj wschód słońca. Nawet udało mi się wpuścić drona. Ja nie wiem, czy to dobry pomysł to, co zrobiłem, ale jak możecie zobaczyć, nie chciało mi się rozpinać przyczepy od samochodu i po prostu tak jak tu jest, rozłożyłem podpory, żeby się nie gibała, a samochód jest podpięty. Po prostu złożę podpory i pojadę. Nie wiem, wy też tak robicie? Napisał do mnie Kuba Więckowski, który mówi, że zajmuje się instalacją takich właśnie przeróbek na gaz. Mówił, że to nie jest potrzebne, jeżeli gaz jest dobrze wyregulowany. Więc Kuba, ja Ci pokażę teraz, bo mam interfejs, zaloguję się, zobaczysz moje wykresy i powiesz mi, czy muszę ten lubryfikant, czy jak to tam się wymawia, wlewać. Dobra, pokażę Wam, jak stroję moją instalację LPG. Tutaj mam taki interfejs, to się łączy Bluetoothem i muszę tutaj to podłączyć do mojego sterownika. Tutaj pod maską jest taki zyngiel. Ciężko jest to robić, jak się kamerę trzyma. Dobra, już podłączyłem. Pyka. Sterownik mam tutaj ukryty. Pokażę Wam, jak mam wystrojoną instalację. Zobaczmy wykresy. I tak u mnie pokrywa się gaz z benzyną. Wydaje mi się, że nie wiem, dajcie mi znać, czy to jest na tyle dobrze wyregulowane, że nie muszę używać tego smarowidła dodatkowego i specjalnego. W ogóle aplikacja jest fajna, bo możecie sobie wyłączać wszystkie wtryski po kolei, na przykład lać benzynę tu, a gaz tu i sobie sprawdzać, co gdzie działa, wynajdywać wszystko po kolei. Są do ustawienia temperatury, przełączenia, po prostu fajnie, że... No i najlepsze, że to w ogóle chodzi <clears throat> z telefonu, tak? Czyli jedziesz sobie i możesz na bieżąco robić korekty i wszystko, nie trzeba brać specjalnie z sobą komputera, bo to też nie jest takie, wiecie, proste. A jak ma się telefon w kieszeni, to zawsze można sprawdzić, czy teraz jak gaz się na przykład zmienił, mieszanka <clears throat> zimowa jest trochę inna, to można sobie zawsze trochę podregulować.
Pewnie też zastanawiacie się, dlaczego śpimy w centrum Warszawy, a nie gdzieś tam na uboczu. A chodziło o to, że Ola ostatnio na Camper Caravan Show brała udział na scenie w jakimś konkursie. Już wam pokażę, co wygrała. Mamy taki voucher na 300 zł do zrealizowania z gomarket. No i po prostu do naszego wanika, którego może będziemy budować, mam nadzieję. Ja sobie toaletę od razu wezmę. I już będziemy mieli pierwszy element naszego wana. No i jesteśmy po prostu obok GoMarketu. Chciałem rano wstać, odebrać nagrodę i jedziemy dalej. Tak, był piątek rano, więc pan jeszcze zaspany mówił, że nie chce, żeby go nagrywać. Co sobie wybrałem? A więc na moją nagrodę wybrałem toaletę. To będzie nasza toaleta, to jest nasza pierwsza rzecz do naszego campervana. Wzięliśmy też papier toaletowy, bo się kończy. I taki ręcznik szybko schnący. Jest taka pora roku, że one dłużej schną, więc będzie fajnie. Nie wiem, powiedzcie mi, czy korzystaliście kiedyś z tych Porta Potti? Wydaje mi się, że ona powinna chyba nam starczyć do tego campervana. Patrzcie, co ja tutaj mam. Jeden z moich widzów, który ma na imię Artur, kupił sobie taką baterię, ale kupowało się je w zestawie. I to jest bateria do... Patrzcie, co tu się będzie teraz działo. Do tego zegara. Zmieniam i niech zegar zacznie działać po raz pierwszy w historii. Teraz pytanie, gdzie tu są bieguny? A tu jest plus i minus.
A tu jest Polska.
Zobaczymy.
Tu jest Polska.
Działa! Stało się. Piotruś, otworzymy to?
Co? Mhm. Ej, mogę?
Jesteś ciekawy?
Tak.
No to trzymaj. To może ci pomogę?
Nie mogę sejfu otworzyć.
Poczekaj. No tu, w tą stronę. O, jest. Otwarte, dobra, czekaj. O, tu delikatnie włóż i teraz tu w lewo. Wow, brawo, otworzyłeś. I co my tu mamy?
O, kibelek.
Kibelek? O, wyjmujemy. Zobacz, chcesz zobaczyć?
No?
To jak się podniesie. To jest instrukcja obsługi, tak?
Tak.
A tu pisze, że tu jest co? Spłuczka i co gdzie idzie. I tu coś jest jeszcze, to wyciągamy. I patrz, Piotrek, są jakieś koreczki jeszcze.
Kureczki?
No. I tutaj jest taka dziurka, to się otwiera. Wiesz, jak się otwiera?
Nie wiem, chyba to...
Chyba tutaj z przodu, Piotrek, pociągnij.
Tak.
Oto, no.
O, tak!
Otworzyło się?
Tak! Tylko się otworzył.
Fajnie. Podoba ci się?
Tak, podoba mi się.
Dobra, już wiem. To trzeba w lewo i do góry. Wtedy nam się ta toaleta rozdziela. I tutaj możemy sobie pójść i wyrzucić. Pik, pik, pik. Tu pewnie jest odpowietrznik. Tu powinno być zakręcone. I tyle.
A tu woda.
Woda. A woda to chyba gdzieś na górę się wlewa, wiesz? Tutaj się chyba wlewa wodę i tu wtedy się z płuczką robi psz, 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 psz.
No widać tu.
Dobra. Pakujemy. Będzie czekał na naszego wana. Gdzie jest Piotrek? Nie widzę Piotrka.
Cześć.
Piotrek, jesteś?
Ja tu jestem. Tu jedzie moja lalka.
Aha. A dlaczego jesteś w opakowaniu od kibelka?
Nie wiem, ja tu tutaj mój dom.
Twój dom.
Mój.
Dobrze, to ty tu dzisiaj śpisz.
Tak. Ale...
No dobra.
Surprise!
No, gdzie idziesz?
Do samochodu.
Po co?
A?
Ej, ale co tu robią konie?
Jakie konie?
<laughs> Nie, jesteśmy chyba na jakimś pastwisku, ja nie wiem. Tam.
Ja nie widzę.
No tam jest koń.
Tam jest koń?
Ale fajny.
Aha. No to dobry parking z końmi.
Idziemy do niego?
Po co macie jabłka?
Żeby nakarmić nie wiem, konie.
Konie?
<laughs> Jednego,
Idziemy?
Nie, jednego.
no.
Nie wiem jakiego, ja się boję. Ja się boję.
Chyba mu nie smakowało.
No jabłko. Zjadł trawę.
Ej, ale jeszcze ja!
No i tak naprawdę najfajniejsze chyba w tym wszystkim jest to, że po prostu jak ktoś zgłodnieje albo chce siku, po prostu się zatrzymujemy i no i co, idziemy coś jeść.
Nie,
Złapałam!
a to masz pierwszy teraz.
<laughs> Jest! Chodź Piotrek, powiem, o co chodzi. Z Piotrkiem wymyśliliśmy taką zabawę. Nazywa się Łap liścia. I chodzi o to, że trzeba złapać liścia, zanim spadnie na ziemię. I kto złapie najwięcej, ten wygrywa. Uwaga, patrzymy, czy jakiś listek spada. Piotrek leci, zobacz!
Ile ja dużo
Jest!
A ja mam... A patrz, ile mam liść.
Wow, wypadł mi!
A patrz, ile mam liść.
Ile masz? Ej, ale to nie są liście. Znaczy są, ale to nie z drzewa. <laughs>
To są drzewa.
Okej, wystarczy, jedziemy dalej. <laughs> Dobra, to jest... A tutaj?
Co ty? A ustawiałeś lusterko, żeby przyczepę dobrze widzieć?
A co ja mam widzieć? <laughs> Piotrka?
Nie.
Piotruś?
Co?
Hej, teraz ciebie widzę, ale właśnie potrzebne jest to lusterko. <laughs> No okej. No sorry, pierwszy raz jadę z przyczepą, więc się nie znam, no. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Najwyżej wrócimy do domu bez przyczepy. I kupimy kampera. O matko. Nie wiem, boję się trochę. Czekaj. Dobra. Tak dziwnie. O matko. Co tu jest włączone? Kierunkowska. A. Dwójeczka. Boże, boję się.
Teraz Ola jedzie na tempomacie. Nogi ma wolne. Jak się czujesz?
Jak na sankach bym zjeżdżała.
Ale jak? Dlaczego?
Bo jak się jedzie na sankach, to też się nie naciska gazu, tylko się jedzie do przodu. <laughs>
Napiszcie w komentarzu, czy wy macie podobne odczucia do jeżdżenia z tempomatem. Jesteśmy w Ikei, bo brakuje nam czego?
Durszlaka. Nie mamy w czym odcedzać makaronu niestety.
Mhm.
Zapomnieliśmy z domu, nie wiem, czy jest taki składany, czy taki.
Składany.
Tylko że on kosztuje aż 30 zł, a tu są takie za 6. To może lepiej taki za 6.
No. I co jeszcze będziemy szukać?
No i szukamy czegoś, żeby uporządkować w naszych szafkach, bo właśnie z tym jest największy problem, że one są małe i wszystko z nich wypada i nasi widzowie właśnie dzisiaj <laughs> napisali w komentarzu, że chcieliby zobaczyć, jak wygląda uporządkowanie szafek i to, jak wszystko ułożyliśmy. No i właśnie z tym jest problem, bo idziemy szukać jakichś kartonów albo pudełek, żeby uporządkować w szafkach. Okej, to w Ikei znaleźliśmy takie pojemniczki. Nazywają się IKEA 365+. I właśnie wydaje nam się, że będą idealnie pasowały do tych szafek, żeby można było to tam wygodnie przechowywać, na przykład jedzenie. I fajnie, że są takie przeźroczyste, bo będzie od razu widać, co tam jest. O, super.
To dwa tutaj wejdą takie.
Załadowane. Nie wiem właśnie, bo mierzyliśmy te mniejsze, a nie te duże. Tutaj też właśnie, żeby się dokopać do tego, czego szukamy, to musimy wszystko wyjąć po kolei. Te pojemniki są o tyle fajne, że można...
Też musisz z nich wyciągnąć wszystko po kolei.
No dobrze, ale jest wygodniej moim zdaniem. Ja lubię pojemniczki.
Widzimy się w następnym odcinku i idziemy spać. Pa.
<laughs> Jezu.